Wszedłeś w ten film, ponieważ zobaczyłeś miniaturkę, a ja zobaczyłem ten piękny świat z wulkanem, który mam nadzieję, że nie wybuchnie. Więc witam was w świecie prehistorycznych dinozaurów, gdzie moim zadaniem będzie oswojenie takiego skurczybyka, no i pokonanie jednego z najpotężniejszych dinozaurów, jakie kiedykolwiek żyły w tym świecie. Ale póki co to czyha się na mnie coś na dole i tutaj widzę gniazdo chyba. Czy to jest gniazdo? Nie wiem. Mam nadzieję, że jest opuszczone. Kurde. Mam nadzieję, że nikt się na mnie nie rzuci za to, że je zniszczyłem. Ale aktualnym celem, póki co, to przydałoby się znaleźć właśnie jedzenie, zrobić toolsy, no i spróbować przetrwać i to z jak najmniejszą ilością śmierci. No to kopiemy drzewca. Nie zaatakujesz mnie, prawda? Dobra, cyk, craften, pierwszy kamień. O! Co jest? Zostaw mnie! Kurde, dziadu! Ło, nie. Kurde, chciałem skopać kamień na chillku. Jaki łoś! O ty dziadu. O tak, te dinozaury polują na ofiary w małych grupach i nadają na skrzynię w poszukiwaniu pożywienia. Chodź tu, skurczybyku. Ło! I przez ścianę mnie bijesz, śmieć. Gdzie jesteś, śmieciu? Chodź tu, spadłeś. O! Kurde. Ajajaj. Nie, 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 pół serca. Coś tak czułem, że będzie problem z niektórymi mobami w tym momencie tutaj. O kurde! Jak to się rzuca! Nie, kurde, zostaw mnie. Ja nie mogę jeszcze, nie wiem w jakim miejscu ja wtedy byłem. Goni mnie śmieć, na bank mnie goni. O kurde, cała armia. Spróbujmy pójść do, kurde, w miejsce, gdzie będzie jakiś drzewiec, będzie kamień, będę mógł sobie zrobić toolsy. Więc idąc trochę dalej, znalazłem jakąś dziwną strukturę. Jak tam wpadnę, nie? Dobra. Trzeba zejść jakoś. Nie, mam 3 serca, dobra, najwyżej zdechnę, ale czy jest tu jakakolwiek skrzynka? Oprócz śladów dinozaurów na ścianach, to tu chyba nic więcej nie ma. Niestety nic tam ciekawego nie było, dlatego zrobiłem znowu toolsy. Dobra, póki żyję, to zróbmy sobie jakieś te kamienne toolsy chociaż. A po ich zrobieniu wpadłem na pomysł, żeby zaciukać jednego z dinozaurów, by mieć jakiekolwiek jedzenie. Chodzą tu takie wielkie skurczybiki, także moim planem jest zebranie dużej ilości ziemi, żeby podbudować się nad takiego dużego dinozaura, spróbować go ciachnąć. Tak jak golema trzeba go ciachnąć. Gdzie z tymi łapami? A, on się drapie. O, dobra, zabiliśmy go. Jest, wypadło coś z niego. Kotlet z dinozaura, człowiek. Zeżrałem, tylko kurde, tyle mi to dało co nic. Dlatego zabiłem kolejnego. Dobra, tylko teraz bezpiecznie tam zejść. Jest, dobra, regeneruje się. Tam w ogóle wulkan jest. Nie wiem, czy dobrym pomysłem byłoby podchodzenie do niego. Niestety najbardziej pożyteczny dinozaur przeszkodził mi w mojej regeneracji. Idzie do mnie, czai się, idzie do mnie, czai się. Zostaw. Kurde, zniszczyłem sobie jedzenie. Nie, dobra. Zostaw, kurde baranie. No i widzicie, kurde, znowu zostałem bez jedzenia, nie? Ale na szczęście znalazłem chatkę dosyć bogatym wyposażeniem. Zabiłbym cię, byku, ale najpierw pójdę do tej chatki. Ło, się skryć przed tymi dziadami. Ło, mamy jedzenie chyba. Co to jest? Czekaj, surowy ogon trykola, kotlet z dinozaura, wapienna włócznia. Ej, co jest? Mamy broń jakąś. Kurde, najlepiej to by było poprzepalać całe to jedzenie, które znalazłem. Wapienna włócznia. Czy ja mogę nią rzucać? Tak! Kurde. O, dobra, nie straciłem jej jednak. Jednak chwilę później pozyskałem jeszcze więcej włóczni.
Wejście na górę, mamy skrzynkę. Ło, dwie włócznie, więcej rzeczy, jeszcze więcej włóczni. Nuggetsy dinozaurowe. A to się fajnie szybko żre, ale kurde koks. Dobra, przydałby się pozyskać kamień. O kurde. Nie, nie skacz. O kurde, dwa. Zostaw, jest problem. Nie, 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 nie. Stary, zostaw mnie. Do lawy. Do lawy, jest. Do lawy, o, do lawy, no, do lawy, do lawy. Kurde. Ech, największe zagrożenie tego zasranego świata, nie? Nienawidzę ich. Ale wiem, jak ich uniknąć, ponieważ latające stwory żyjące na tym świecie da się oswoić. Dzięki czemu będę mógł latać nad każdym zagrożeniem znajdującym się na lądzie. Także obecny cel to oswojenie smoka. Jakiego smoka? Dinozaura. Haha, jesteście po drugiej stronie. A ja tutaj. Ej, dobra, idzie do mnie, kurde, co za sprytny. Dobra, a więc tak. O, siemano, żeby cię oswoić. Tak, tak, ej, wystarczył jeden ziut. Czekaj, czekaj, jak? Cześć, stój, chodź tu, mój kolego. O, uciekłem przed nim, czekaj, F5. Uciekłem przed nim. Ej, dobra, nie wiedziałem, że tak szybko się go oswoi. Wiedziałem, że robi się to tymi krabami, które mam w ekwipunku, ale nie wiedziałem, że tak szybko, kurde, go oswoję. Ty, to w sumie ja mogę mieć 3 naraz nawet. Aha, i co? Teraz mnie nie dopadniesz, gościu. Elo. Kurde, mogę latać. Siemano, koledzy, latam z wami. Ej, dowalone to jest. Więc pierwszy cel mam za sobą. A wykorzystując to, stwierdziłem, że poszukam w ten sposób jaskini. Dzięki czemu będę mógł się bardziej uzbroić na tyranozaura, którego moim celem jest oczywiście pokonanie. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Muszę o nie, on się chyba zmęczył. No, dlatego aha. Dobra, lecimy w miejsce, gdzie mogę znaleźć jaskinię i w niej bardziej się... się bardziej uzbroić. Mam nadzieję, że ty mi nie zginiesz i że jak ja się oswoiłem, to ty, że tutaj zostaniesz. Spoiler, ten gnój mi uciekł. Ale pomijając to, wcześniej powiedziałem, że zawalczę z tyranozaurem. Chodziło mi oczywiście o T-Rexa, a do jego pokonania będę potrzebował specjalnej broni, dzięki której będę mógł go ogłuszyć, co sprawi, że nie będzie on aktywny umysłowo i dzięki czemu go pokonam. Tylko że do stworzenia tej broni pomyliłem surowce i zacząłem wchodzić nie na te drzewo, które powinienem. Chyba na to mogę wejść. O nie! Pół serca! Dobra, nie o to mi chodziło, ale ogólnie chodzi mi o to. O kurde, dobra. Ej, dobra, jednak nie chodzi mi o to, nie... Kurde. Potrzebuję tego. Tylko że jest tu zagrożenie. O, o. O, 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 o kurde. Psi, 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 psi. Run Forest. Dobra, mam problem z jedzeniem, ale potrzebuję to. O właśnie. I jeszcze drugie. Dobra, mając te dwie rzeczy, które właśnie zdobyłem, mogę sobie zrobić pewną rzecz. Stawiamy craftem, robimy tak, cyk, cyk i mamy prymitywną maczugę. I ta prymitywna maczuga przyda mi się na pokonanie najpotężniejszego dinozaura, jaki znajduje się w tej krainie, mianowicie T-Rexa. Ale oprócz tego przyda mi się bardzo dobra zbroja, to żelazna w sumie powinna wystarczyć, dlatego udajmy się do jaskini. Czyż lubisz kopać tunel? O.
Kraby. O. Wpłynąłem do jaskini. I to takiej normalnej. Gdzie skopałem dosyć dużo ilość żelaza. Jaka duża ruda żelaza, co jest? Trochę węgla oraz to wszystko przepaliłem i zrobiłem sobie żelazne itemy. Ta, ty, ja mogę własne nuggetsy robić. Dowalone. Tylko że mam tylko ich 15. Ej, mam nadzieję, że jak tam wrócę, to mój pterodaktyl zostanie, bo ja się do niego przywiązałem. Co ja nie wiem, którędy stąd wypłynąć. O, dobra, a więc tak, jestem cały uzbrojony w żelazne rzeczy, mam tarczę, mam siekierę. Teraz przydałoby się tylko i wyłącznie wrócić do mojego przyjaciela. Niestety mnie porzucił, dlatego zabiłem T-Rexa sam, bo go znalazłem. Co? O kurde, on tu jest! Ten skurczybyk jest najpotężniejszym dinozaurem żyjącym w tej krainie. To właśnie jego obawiają się najmniejsze stwory żyjące tutaj, ponieważ potrafi on je łapać, gryźć, a nawet zabijać. A mowa tu oczywiście o T-Rexie, którego moim zadaniem jest zabicie. Ej, nie, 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 nie chcę z tobą jeszcze walczyć. O, cześć. Ty, ale w sumie... Czekaj, czekaj, czekaj. Mam tu maczugę. Dobra, jestem uzbrojony, mam tą maczugę. Niestety mój przyjaciel odleciał. Dobra, walę go, bo on się czai na mnie. Dobra, chodź tu, grzbiecie. Cyk! O, puść mnie, puść mnie, puść mnie. O kurde, przecież dostał. Ej, kwiatki ma jakieś. Gwiazdki, co to jest? Nie wiem, dobra, sikierka, sikierka, sikierka. On jest ogłuszony teraz, on jest chyba ogłuszony teraz. Dobra, budzi się, budzi się, budzi się śmieć. Zło jak ryczy. Dobra, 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 dobra. Dobra, dostał, dostał, dostał i druga tura, druga tura. Cyk. I po gościu będzie. Ile ty masz HP? O, dobra, zdech. Ej, wypadło coś z niego? Tylko jedzenie? Nie tylko jedzenie. Czekaj, czekaj, czekaj. I tak z jedzeniem mam problem. A skoro ta maczuga potrafi ogłuszać, to czy ja tego wieloryba dużego, który się tam znajduje, jestem w stanie zabić tak na luzie, bez podbudowywania się i mieć nieskończoną ilość jedzenia? Ej, to jest plan, to jest plan. Dobra, robimy to. Ale było mi go szkoda, dlatego zamiast go zabijać, spróbowałem go oswoić. Niestety ten gnój nie chciał być oswojony. Generalnie swoje cele spełniłem w pewnym sensie, ponieważ... O, teraz co kurde, z tą moją maczugą. A to jest mały tyranozaur. Ha, ha, ha. No, nie trafiłem. Uwaga, bo on mały, ale wariat. Haha, o kurde, gryziesz. Ty. I to mocno. O, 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 wkurzyłem ich, wkurzyłem ich. Oswoiłem smoka, znaczy dinozaura. Ciekawi mnie, czy nie jestem w stanie oswoić na przykład innych dinozaurów. Dobra, mamy tu tego ziuta. Może go da się jakoś oswoić. Nie wiem, spróbujemy. Dobra, więc tak, spróbujemy zrobić sałatkę. Z tego co pamiętam, to robiło się je z tego, z tego i z tego. O, jest, dobra, spokojna sałatka. Czekaj, czy ona potrafi... Dobra, mogę dwie tylko zrobić. Generalnie, zamiast zabijać tego stwora, to spróbujmy go oswoić. Może się da. Dobra, zeżar. Tylko zeżar. Może więcej potrzebuję. O kurde, sponiewierała go ta sałatka. Może spróbujmy na nim. Ten wygląda przyjaźniej. To na tego mógłbym usiąść. Kurde, on to tylko zeżar. Dlatego poszedłem z nim na wojnę. Dobra, to mam inny cel. Mam moją maczugę. No to spróbujmy zaciukać tego ziuta, żeby mieć po prostu więcej jedzenia. Dobra.
Tak, ogłuszyłem go. I w tym momencie jestem w stanie mu wsadzić hity, zabić go i mieć z niego po prostu pożywienie. O właśnie! I teraz mamy z tego już dwa kotlety z dinozaura. Ale co do mojej zemsty na czerwonym dinozaurze, to postanowiłem, że spróbuję z nim zawalczyć. Dobra, to przed moją walką, którą nie wiem w ogóle, czy dam radę wygrać i czy w ogóle mnie zaatakuje, przepalę sobie jak największą ilość po prostu jedzenia. Generalnie wyglądasz na groźnego, ale machasz głową, że nie. Chyba że ty strasz albo siedzisz. O kurde, bijesz! O! Pół serca, pół serca, pół serca, pół serca, pół serca, nie wiedziałem, że on jest kurde taki groźny. Czy tylko ja w tym słyszę melodię dowaloną? Pół serca, pół serca, nie wiedziałem, że on jest taki dowolony. Od razu uciekają, albo od razu mnie gonią. I są dwie opcje, nie? Kurde. Żryj to. Ło! Leć! Leć! Kurde, leć! Na szczęście mogę jeść w powietrzu. Dobra, wylądujmy moim helikopterem w tym miejscu może. Żeś odleciał? Serio? Kurde, to są jednorazowe typy. O, o. O! Psi. Kurde. O, o. Dobra, spróbujmy go ogłuszyć, spróbujmy go ogłuszyć. Dobra, da się, da się. Łatwo. No i mamy z niego jedzenie. Da się go łatwiej zabić niż te niebieskie wielkie gówna. Ale ten odcinek to nie jest moja pierwsza próba walki z T-Rexem, ponieważ już kiedyś podjąłem się tego wyzwania i wydawało mi się, że jestem bardziej uzbrojony w diamentowe rzeczy, a i tak nie udało mi się go pokonać. Mając odpowiednią ilość jedzenia, udałem się w miejsce, w którym usłyszałem go. Mój wróg. O kurde, i drugi wróg, tego też słyszałem. Ty, tu są kolejne kopalnie, dobra, mamy kolejną kopalnię. O nie, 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 kurde, dobra, to ja jednak w tamtym kierunku nie idę. Idziemy naokoło, <laughs> na razie z tym ziomem jeszcze nie chcę walczyć, bo wydaje mi się, że z żelazną zbroją nie mam w ogóle żadnych z nim szans. Dobra, jestem tutaj na tej górze i tutaj mamy dosyć sporą ilość żelaza. Obok również znajdowała się kopalnia, do której poszedłem i w skrzynce znalazłem diamenty. Są diamenty, dobra, mamy dwa diamenty i mamy name taga. Kraby chyba mogą mnie gryźć. O kurde, zdecydowanie, czemu tu wszystko musi być agresywne? Dobra, dosyć długo grałem bez planu, także trzeba takowy obmyśleć. Oczywiste jest to, że moim celem jest pokonanie T-Rexa, lecz nie wiem, na ile jest on silny i jak mam do tego podejść pod względem uzbrojenia. Więc wpadłem na pomysł pozyskania diamentowej zbroi, bo aktualnie mam żelazną, by następnie małymi kroczkami podjąć się z nim walki, której mam nadzieję, że no, nie ma opcji, żebym przegrał, tak? O kurde! Dlatego chodząc dłuższy czas po kopalni na 10. levelu bez skutku, nie mając żadnego diamentu, przeniosłem się na niższy level, gdzie znalazłem praktycznie od razu diamenty. Dobra, zszedłem na dół, ponieważ tamta kopalnia była dosyć wysoko i była na 10. poziomie, ta jest na minusowym i to widać po tym, że są już diamenty jakiekolwiek. Co? Tu jest bedrock?
Yo, chcesz się zaprzyjaźnić?
Dobra. A kurde, no gościu, co ty robisz, śmieciu? O nie, drugi. No co wy tu robicie?
Co wy robicie w kopalni, kurde? Zabuduj się! A, żem się zabudował epicko, przecież jak się zesrałem teraz. Ja mówię, co tu robi Bedrock, a oni mnie atakują, dobra. Na szczęście nie zadał mi dużo. Redukcja i lecimy dalej szukać tych diamentów, bo trzeba koniecznie się uzbroić, na razie mamy 3. Po dosyć dużym zawale pozbierałem trochę skrzynek i znalazłem diamenty. O, dobra, mamy kolejnego diaksa. Oj, na to czekałem. Dobra, w końcu jakaś większa ruda. No i dobra, tutaj już diamentów raczej za dużo nie będzie. Gdzieś słyszałem tego T-Rexa, jak warczył. O, jest w tamtym miejscu, se uciekł. Kurde no, było tu dosyć sporo tych diamentów, ale wydaje mi się, że takich miejsc jak te będzie tutaj dosyć sporo. Dlatego idziemy sobie stąd po prostu. Licząc na to, że podobnych kopalni znajdę o wiele więcej, poszedłem na wyprawę, która skończyła się sukcesem, ponieważ po chwili znalazłem to. Dobra, musiałem przeorać dosyć sporą część terenu, zanim tu dotarłem, ale jak widzicie, mamy tutaj jak no jaskinię, w której no ja już chyba widzę diamenty. Ile tu jest potworków? Ja rikoszetem dostaję, kurde. Dobra, mam diamenty i to nawet nie jedne. O, kolejne. Dobra, no ale mamy kolejne 3 diamenty. O, i tu są jakieś. Dobra, trzeba się patrzeć w górę, bo one się i tutaj potrafią respić. Dlatego udałem się ku górze, żeby wykopać kolejne diamenty, lecz przypadkowo znalazłem następne. Ty, to jest randomowa ruda, bo ja się wkopałem na te gówno. To jest randomowa ruda diamentów, która nie jest widoczna w ogóle. Co jest i to jaka? Ale fort! O właśnie, o tym mówiłem, diamenty są tam jeszcze kolejne, czyli ja inne znalazłem. Dobra, mamy 3 diamenty idealnie, więc robimy sobie z tego oczywiście siekierę. Dobra, idę po ciebie. Mając całą diamentową zbroję i chęci do walki, zacząłem szukać mojego przeciwnika, który okazał się być dosyć blisko mnie, przeprowadzając dodatkowo swoich kolegów.
Kurde, ta zbroja.
Zbroja się podniosła! No musiałeś! Dobra, szukam T-Rexa i lecimy na niego. Dobra, mamy go. O kurde no, śmieciu, mały, tępy, gadzie ty. Jak on... Nie, ja najpierw muszę ich dobra, pozabijam ich. O kurde, dobra, jednak nie. Się stado całe zebrało, no więcej was nie było. Mam nadzieję, że się na mnie nie rzucą, jak będę z nim walczył. Dobra, jem jabłko, lecę na niego. Siema. O kurde, jak mnie podrzucił, ty! Ja nie wiedziałem, że on potrafi podrzucać, ja powinienem mieć łotera, a nie potrafię łotera zrobić, nie mam jak łotera zrobić. Kurde. Dobra, na szczęście jest wolny, na szczęście jest wolny. O kurde, już po mnie. <laughs> No to nieźle, ja nie sądziłem, że on potrafi w górę wyrzucać, przecież on ma tak krótkie, małe łapki.